Pytacie mnie o typy na Fame M M A, to ja widzę to tak, walka Malczyński versus Hater. No to widzę tu wygraną Malczyńskiego, bo pseudonim Bocian mówi o tym wszystko, chude nogi, chude kościste, a jak uderzy się z chudej i kościstej nogi, no to jak wiadomo, bardziej to boli, tak? Kolejna walka A J versus chłop Fit Lovers. To moim zdaniem jednogłośna tutaj wygrana będzie A J'a. Chłop silny, dużo chodzi na siłownię, na Fit Lovers. Sylwetka bliżej mu do crossfitowca niż do kulturysty, więc raczej nie ma tutaj większych szans z tak silnym chłopem. Kolejna walka Fagaty z jakąś tam babą, to moim zdaniem Fagata tutaj jest faworytką, bo jak sama mówiła, chciałaby występować w filmach dla dorosłych, więc myślę, że prawdopodobnie przyjmuje bardzo dużo testosteronu, tak? Więc jest tutaj silniejsza, jest faworytką. Kolejna walka Laluna z jakąś babą też, której nie znam. Tej Laluny też nie znam, ale widać po dziewczynie, że lubi awantury, nie są jej obce, więc stawiam tutaj na nią. Alan i młody Muran, to stawiam tutaj na Alana. Dał radę z tak wielkim chłopem jak Denis Załęcki wytrzymać trzy rundy, więc myślę, że z Muranem też sobie poradzi. No i Norman Parke, Szeliga. No tutaj Szeliga jak wtrafi, to będzie pozamiatane, ale myślę, że doświadczenie w awanturach Normana Parke przezwycięży i nie da się on tutaj mu wtrafić. Tutaj jeszcze Gimper z kimś tam walczy, to widzę, że widziałem, że Gimper chodził dużo na siłownię, więc stawiam tutaj na Gimpera. No i jeszcze kolejna walka, czyli Wiewiór i Krycha U F C. Krycha mówił, że coś nie coś potrafi, ale Wiewiór widziałem, że ma duży kark, chyba bierze sterydy, więc stawiam tutaj na Wiewióra.